Der Spiegel ostatnio podał, że od ósmego maja do czerwca ponad tysiąc trzysta osób zostało wydalonych z Niemiec do Polski. Polskie służby podają, że w trybie readmisji i Dublina to jest około trzystu dwudziestu. Skąd takie rozbieżności? Czy państwo macie być może jakiś szacunek dotyczący no, realnej skali e, działań niemieckich służb w ramach e, tego, tego wydalenia e, bezpośredniego, tej trzeciej drogi niemieckiej?
Proszę zawsze wierzyć polskim statystykom i tym, co podają polskie władze i polskie instytucje. Nigdy nie podajemy danych nierzetelnych. Straż Graniczna prowadzi bardzo otwartą politykę informacyjną dotyczącą wszystkich granic. Podobnie działa Urząd do Spraw Cudzoziemców. Natomiast oczywiście dopiero obowiązujące od tych kilkunastu, kilkudziesięciu minut wprowadzenie kontroli po polskiej stronie daje nam pełną wiedzę i pełną informację i taką informacją będziemy się absolutnie z opinią publiczną dzielili.